Wiedzą?
Karpie 22 kilo. Liczymy sztuki. Piękny karp. Leci do wody. Poszedł. Pięknie. Leci następny. Też ładna sztuka. Z kilo oceniam. To jest drugi.
Nie bokiem.
Poszedł. Następny, większy, ale też niedużo. Z kilo 200.
A ciepła woda.
Poszedł, pięknie.
No już ładnie.
Witajcie w domu, karpiki.
Idź tam na mnie. Tu jest, chcesz? Ile już?
Nie, nie, nie będę sobie łapek brudził. Ile? No, zobaczymy na filmie. <laughs> Piąty, zdaje się.
Na razie małe
To mu się przy brzegu spodobało. Już coś je. Już coś je. Czekaj, czekaj, zbliżenie na mordkę.
Ten jest duży czy nie?
No jest spory, ale nie tak duży.
Ale to mi chodzi, żeby do tamtego jeszcze.
To spokojnie.
Tamten też.
Przypominam, że 5 wrzuciłem już wcześniej. Poraniony.
Ten ładny.
Trudno. To chyba do tamtego.
To do tamtego. Tak, tamten do tamtego dawaj. To od czego jest?
No dobra, wrzucaj, wrzucaj.
A tu do mięsa już jest prawie.
Jeść go nie będziesz. Zdrowy, bo płynie. Dobra, lecimy dalej. To ja już się pogubiłem ile sztuk.
O, ty czekaj, wezmę tego tam.
Uuu. Pewnie szefów, w sensie ja złapałem.
Ten jest ładny.
No to tego ja.
Tego ja, teraz wszyscy, nie? To mój był.
No to jest ten mój ostatni.
Dobra, dawaj następny, no. A trzeba będzie na filmiku policzyć, ile wrzucamy.
Nie widzę go.
Dobra, już wodę można trochę odlać.
No.
Co ty robisz?
Wody trochę trzeba odlać, bo już nie...
Nie, tak się lepiej łapie. Dobra, dobra.
Dobra, bo przymuliłeś teraz.
No.
Te komary. O, malutki, fajny.
Trzeba na filmiku policzyć, bo ja już się nie ogarniam. Nie? Jest okej. Fajne i takie idealne.
A tu jaką ciepłą wodę mają, nie?
No.
Liny tutaj się nie dziwię, że biorą. Elegancko.
Tylko są strasznie.
Czyli trzeba teraz tego tam wpuścić.
No, dawaj tam.
Mhm.
No.
To trzecia sztuka. Tam.
Myślę, że jeszcze jedną, bo tam te dwa były duże.
Czy ten jeden tam.
No.
Piękny.
Ale złotołuski.
Ładne łuski dużo.
Sprawdźmy, ile jeszcze jest. Tylko że jakby teraz telefon wpadł. Ale by była skucha. No jeszcze widać trochę jest.
Co, jeszcze jeden tam, czy nie?
No na razie tego wpuść tu, bo jest duży.
Dawaj go tutaj.
Znów poraniony.
A to tylko łuski odpadły.
Tu mam ostatniego. To też to jest.
To idealnie.
Ten ładny. Mały, ale ładny.
Mhm.
Ostatni. Szalony.
Dobra, akurat to też jedzie. Zobacz, wylej wodę.
No, bo widzę.
Sezon 2010.
Finito.
Chodź.
Pozdrawiam. Peace.
Weź opuść tutaj.